Pożegnanie z kiszem.
Zajrzymy do szefa.
W sumie to się nie dziwię.
Szybko, ziomy! Robimy jak strusie!
My wcale tak nie robimy.
Strasznie dużo płacze. Może spytajmy, o co chodzi.
Problem w tym, że może nam powiedzieć. Przyjmijmy lepiej, że się załamał i tyle.
Skoro szef chce sobie dzisiaj popłakać, ja poczytam bajkę. Gdy John dotarł wreszcie na pracownicze przyjęcie gwiazdkowe swojej żony, wszystko zapowiadało się spokojnie. A!
Chcieliście bajkę? Taką mam. To przykra opowieść o młodym chłopcu na imię mu Szek. Mama Szega zabierała go zawsze na kisz do cudownej restauracji rodzinnej o nazwie Kisze Zacisze.
Co to jest kisz?
Taki francuski kruchy placek ze słonym nadzieniem w sosie na bazie pieczonych jaj.
Czyli, że taki trochę niby omlet?
Dokładnie, ale nazwali go kiszem, żeby więcej kosztował.
Wracając do mojej historii. Kisze Zacisze było ulubionym miejscem Szega. Ale teraz zła kiszowa korporacja chce wybudować jakieś kiszatorium tam, gdzie stoi ta restauracja. I tym samym zniszczyć wszystkie wspomnienia z dzieciństwa Szega.
Jak mogą mu to robić?
Mały Szeg na to nie zasłużył.
Czy Szeg sobie poradzi? Czemu nikt o nim nie pomyślał?
Dosyć! To ja! Szeg to ja!
Przekręcaliśmy imię Szega przez trzy sezony?
Co? E, nie! Nazwałem się Szegiem, bo bałem się przed wami wszystkimi odsłonić. Strata Kiszego Zacisza bardzo mnie boli. <laughs>
Ta, trochę chyba przesadził.
Wcale, że nie! Przecież widać, że szef w środku cierpi. Jak ja, gdy połknąłem jeżozwierza i dostałem zakaz wstępu do zoo.
Ta wycieczka była super!
Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, żeby uratować Kiszę Zacisze.
Tak! Eee, no dobra.
Pewnie. Ratowanie restauracji nie brzmi ekscytująco.
Bo takie nie jest.
Ale za to jest ważne.
Ani trochę. Ale pomoże nam to przebrnąć przez kolejny nieznośnie nudny dzień.
Dobrze gadasz, Noa! Ratujmy Kiszę Zacisze! Pomóżcie w walce ze złym kiszatorium! Zbiórka podpisów, żeby wesprzeć Kiszę Zacisze!
Ja też pomagam!
I tak trzymaj to!
O!
O!
Znak stopu podziałał.
Dzwońcie, nasi operatorzy już czekają.
Jeśli państwo zadzwonią, przestanie tańczyć.
Och, wielka korporacja chce je zmiażdżyć, dlatego prosimy.
Pomóżcie!
Wesprzyjcie maluczki, chrońcie lokalne biznesy i...
Pomóżcie!
To tylko placek, ale coś jeść trzeba, więc...
Pomóżcie! Kisze Zaciszę!
Czas na kiszowe solo!
Utwór Pomóżcie w wykonaniu maluszków na rzecz rodzinnej restauracji. Czy im się uda, czy nie, zaraz zjem ten mikrofon.
No a chciałby zrobić coś jeszcze.
Najszybszym sposobem na zdobycie poparcia będzie oczernienie kiszatorium.
Dlatego kręcimy tak zwaną antyreklamę.
Akcja! Owen, teraz ty.
E? O, niniejsza reklama jest prawdziwa i nie wymyśliły jej przedszkolaki.
Wiecie, jaki jest anagram słowa kiszatorium? Tak jest! Zgniła szamka! Nie usłyszycie tego w mediach, bo wszystkie siedzą im w kieszeniach.
Te święta dzieci mogą prosić mnie o wszystko, ale dostaną tylko kiszę z kiszatorium. Ho, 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 ho!
Kiszatorium promuje koncept, że kisze są okrągłe, ale wszyscy wiemy, że kisze są płaskie. Uwierzcie oczom, nie roztoczom.
Jego ostatnie słowa brzmiały tak. Czy przypadkiem ten kisz z kiszatorium nie smakuje dziwnie?
Nie powinienem z wami nawet gadać. Kiszatorium nas słucha. Oni zawsze słuchają. W nogi!
No dobra, szefie, to ostatnia scena reklamy. Szef spróbuje tylko kisz z kiszatorium, wypluje i powie, że jest twój.
Jasna sprawa. Jeszcze tego nie jadłem, ale już nie znoszę.
To rozumiem i akcja!
Kiszatorium rządzi! Ue! Mm, takie jest pasem kudne.
Um, nie musi szef jeść wszystkich.
Na talerzu nie może nic zostać, żeby nikt tego przypadkiem nie zjadł. Kosz... Ma, mar... Pójdę je wyrzucić. Do e, tego kosza w moim biurze. Mm, kiszatorium bije na głowę, kiszę za ciszę. Muszę zatrzymać kampanię reklamową Owena. Wiecie co? Życie jest nie fair. Maluczcy przegrywają. Także niezła próba, ale czas już się poddać.
Poddać? Ale szefie, wygrywamy!
Nasza petycja ma ponad tysiąc podpisów.
Wow, poważnie? Daj zobaczyć. Wow, wow! O nie, chyba już po niej.
Szefie!
Spróbuję ją wyjąć telefonem.
Antyreklama na nim była!
A to peszek, co poradzić? Teraz można się już tylko poddać. Niech to! Mam na podłodze coś do zjedzenia, e, do wyrzucenia.
O, biedny szef! Naprawdę ciężko to znosi. Hejka, szefie, jak tam nastrój? Szef zjada kiszę z kiszatorium!
One mu smakują.
Już wiem, o co tutaj chodzi. Kiszatorium bierze ludziom mózgi swoimi kiszami. Tylko dlatego szef mógłby zdradzić kiszę za ciszę.
O nie, i to ja mu kazałem zjeść te kisze! Co ja zrobiłem?
Tylko spokojnie, szef będzie pomszczony!
Nie musicie się starać!
Dobra, znajdźmy kuchnię i zobaczmy, co kiszatorium wkłada do kiszów, żeby zniewolić ludzi. Aha! Mamy was! To sos do prania mózgu, który dodajecie, żeby kontrolować umysły, prawda?
O, skądże znowu? To jest nasz specjalny składnik, śmiej mleko. My doimy nasze krowy tylko w walentynki. Dzień, w którym miłość jest najsilniejsza. Dlatego czuje się ją w każdym kęsie kiszów naszego kiszatorium.
O, to wcale nie jest nikczemne.
Lepiej jedźmy na szczyt.
Tak! Stamtąd zawsze pochodzi zło! Spływa na cały budynek!
Za mną! Jeśli faktycznie jest tu zło, znajdziemy je w biurze dyrektora naczelnego. A! Nawet wygląda nikczemnie.
Ojejku, sorki! Chciałem nagrać dzisiejszą pozytywną myśl moim latarkofonem. Każde nasionko to życzenie, które może się spełnić.
To takie słodkie.
No dobra, ale skąd ma pan tę bliznę na twarzy?
Raz uśmiechnąłem się za mocno, gdy zobaczyłem małego kotka.
Stary, ten ziom jest antytezą zła.
Czy to plan rozesłania kiszowych pocisków?
To jest nasz nowy program Kiszatorium Bez Granic. Roześlemy kisze na cały świat, żeby nakarmić tych, którzy ich nie mają.
Czyli w kiszatorium nie ma nic nikczemnego?
A, no przecież moja firma nigdy, przenigdy nie zrobi nic złego.
Ach tak? W takim razie opowiem panu historię o małym chłopcu imieniem Szeg. Szeg i jego mama jedli kisze codziennie. Potem Szeg już nigdy nie był szczęśliwy.
O nie! Poprzysiągłem, że jeśli kogoś skrzywdzę, opuszczę tę planetę. Jak widać, w końcu do tego doszło.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery,
Co się tutaj wyprawia?
Powinniście już iść!
trzy, dwa, jeden, zapłon.
Cóż, to dopiero było dziwne.
Uratowaliśmy kiszę zacisze dla szefa!
Jej! Hej, gdzie jest Cody?
Do domu!
Także cała sprawa z kiszatorium została rozwiązana.
Czyli już nigdy nie zjem kisza z kiszatorium?
Nie, do tego, wracając, zaszliśmy jeszcze po drodze do kiszego zacisza.
Tak bardzo się cieszę. To są łzy szczęścia, prawda? Tak.
Przegapiliście nowy odcinek Totalnej Porażki Przedszkolaków? Możecie obejrzeć go jutro o szóstej pięćdziesiąt pięć w Cartoon Network.